5, 4, 3, 2, 1, go! 5 prawy, 50, 3 prawy nie ciąć, 30, 3 lewy długi nie ciąć, 50, 3 prawy nie ciąć, przechodzi 3 minus lewy nie ciąć, 50, 6 prawy z drogi podbija, przechodzi 5 minus prawy nie ciąć na szeroką, szczyt śmiało, 50, za szczytem 6 lewy w siodle dobija i 50 wypierdala z uwagą, 3 lewy nie ciąć, 50, 5 prawy podwójny, przytnij wyjście, 50, 5 lewy przytnij, 30, 6 lewy krótki 100, schamuj, 5 prawy, do drogi 2 lewy przed drzewo, nie ciąć, nie wypuszczaj, z jedynki, 100, 3 plus prawy przytnij,
Marciniak?
no do 3 lewy nie ciąć, 50, przytnij, 3 prawy długi, nie ciąć wyjścia, nie wypuszczaj słup, do 3 minus lewy nie ciąć, 33 minus prawy nie ciąć, do 3 minus lewy nie ciąć, może wypuść, jedź, gaz, 300, podbija, na końcu 3 prawy nie ciąć, może wypuść, 3 prawy nie ciąć, może wypuść, 200, 3 plus lewy ciąć, 3 plus lewy ciąć, 100 i faja do mety, 3 lewy z drogi na szeroką, finish.
Kurwa.